Piłkarski Świat.com. To jest kolejny odcinek programu Prosto w Okno. Ze mną jest dzisiaj Michał Szumański, Krótka Piłka.
Witam serdecznie.
Tematów do dyskusji nie brakuje, bo wróciły w końcu ligi, w końcu dużo się działo przez ten weekend. Ale na początek dwa szybkie newsy, w zasadzie sprzed kilku godzin. Po pierwsze, Jerzy Brzęczek zwolniony z Wisły Kraków. Właściwie podał się do dymisji, no ale wiadomo, jaka tam jest sytuacja.
Mhm.
Po drugie, Ekstraklasa podpisała nowy kontrakt z Kanał Plus i zostaje przedłużone prawo do transmisji meczów Polskiej Ligi, więc tutaj w zasadzie nic się nie zmienia.
Tak, no Canal Plus już od wielu, wielu lat, już chyba ponad 20 lat już współpracuje z Ekstraklasą, także tutaj pod tym kątem mamy konstans. Mówiło się coś o tym, że Viaplay może, tam w kuluarach mówiło się, że to mogło wystartować, ale ostatecznie nic z tych planów nie wyszło. No i dzisiaj zostało oficjalnie potwierdzone właśnie, że to właśnie w Canal Plusie nadal będzie można oglądać naszą rodzimą Ekstraklasę.
W sumie patrząc na to, co się dzieje ostatnio na Viaplay, to chyba wszyscy odetchnęli z ulgą, jeżeli chodzi o tę kwestię transmisji.
Generalnie te całe te streamingi to też, bo tak samo ostatnio też właśnie i Polsat Go chyba też tam miał jakieś tam drobne problemy podczas meczów Ligi Mistrzów.
Tak, podczas meczów Ligi Mistrzów.
Ups, coś poszło nie tak, spróbuj później.
Chyba Canal Plus Online chyba tak samo właśnie, no ale no tutaj to można chociaż normalnie w telewizji obejrzeć, więc no pod tym kątem to zawsze to jakieś tam udogodnienie dla kibiców, że chociaż ci oglądający w telewizji nie będą mieli żadnych tam zacięć ani nic.
No jest jasność, gdzie będziemy oglądać Ekstraklasę przez najbliższe 5 lat, czyli nadal Kanał Plus, nadal Telewizja Polska, tutaj nic się nie zmienia. No i nie bez powodu też pytam o to, no bo mieliśmy ostatnio hit, chociaż ciężko to potem nazwać hitem po tym, co się działo w trakcie samego meczu, czyli oczywiście Lech Poznań, Legia Warszawa. Już widziałem, jaką minę zrobiłeś, więc <laughs> wiesz, o czym będziemy rozmawiać.
No tak, no hit jak zawsze, znaczy zawsze, no jak bardzo często bywa tak, że mecze Ekstraklasy, te hitowe właśnie to jest taki typowy z dużej chmury mały deszcz i w tym wypadku nawet bardzo, bardzo mały deszcz, nawet bym powiedział. No niewiele co się działo w tym meczu. Lech chciał, próbował, ale nie wychodziło. Legia ograniczyła się głównie do obrony. Remis jej wystarczył na zasadzie jak będzie więcej to dobrze, abyśmy nie przegrali właśnie. No i z takim założeniem ewidentnie wyszedł Kosta Runjaić, z takim założeniem wyszedł na mecz w Poznaniu. To się udało. Były drobne problemy w postaci właśnie czerwonej kartki dla Artura Jędrzejczyka, no ale ostatecznie udało się dowieść ten wynik, no i dzięki temu no, Legia dalej jest jeszcze w czołówce Ekstraklasy.
No bo oczywiście Legia to był lider w tabeli przed tą kolejką, natomiast Lech podchodził jako mistrz Polski. Natomiast mimo wszystko to Lech był raczej faworytem tego spotkania wcześniej.
No tak, no na pewno, no Ze względu właśnie na to, tak jak mówisz właśnie, że no mistrz Polski grający cały czas w europejskich pucharach, więc no to na pewno to przede wszystkim na Lechu ciążyła bardziej ciążyła tutaj presja, żeby to właśnie oni zdobyli tutaj komplet punktów, tym bardziej, że przed swoją publicznością tam chyba komplet kibiców był, albo no w dużej mierze był.
No tak, jak wiadomo, na mecze z Legią zawsze jest duże zainteresowanie.
No to tak, no to i to pomimo tego, że no bilety na ten mecz, z tego co słyszałem, nie należały do najtańszych, no a mimo to jednak zebrało się te około te 40 tysięcy kibiców, no i tak jak właśnie mówiłem, właśnie ta presja była na zawodnikach Lecha Poznań. Na szczęście, no z punktu widzenia Legii, no to Kacper Tobiasz był w bardzo dobrej dyspozycji, zresztą jak w większości spotkań Ekstraklasy w tym sezonie, no i to między innymi dzięki niemu właśnie udało się wywieźć ten punkt Legii z trudnego terenu w Poznaniu.
Można powiedzieć, że legijna szkoła bramkarzy znowu daje o sobie znać. Natomiast chcę cię spytać o jedną kwestię, bo mimo wszystko musimy o tym wspomnieć, czyli brak Josue. Myślisz, że to było decydujące, jeżeli chodzi o brak kreatywności w Legii, czy jednak mimo wszystko nie?
Znaczy, wiesz co, ja ci powiem tak, że na pewno gdyby był Josue, to na pewno to by pomogło Legii w jakimś tam kreatywnym rozegraniu. Czy by to pomogło na tyle, żeby Legia zwyciężyła, to jest też inna kwestia. Wydaje mi się, że biorąc pod uwagę liczby, jakie obecnie ma Josue w tym sezonie, to jest bodajże chyba około, jeżeli dobrze pamiętam, 11 spotkań w całym sezonie, licząc i ligę, i puchar, 2 gole, 2 asysty, więc no to nie są jak na pomocnika ofensywnego liczby, które tam powalają jakoś nie wiadomo jak, aczkolwiek no wiesz, no to jest też takie no gdybanie, no co by było, gdyby właśnie był Josue, co by było ten, no wydaje mi się, że no tak jak właśnie wspominałem właśnie, że na pewno by to pomogło, coś by to mogło rozruszać Legię w ofensywie, tym bardziej, że Legia nie oddała ani jednego chyba celnego strzału, ale czy by to wystarczyło żeby pokonać Filipa Bednarka i cały Lech Poznań, żeby wywieźć właśnie komplet punktów, a nie tylko jeden, tu bym się mocno zastanowił, czy tak by było.
Właśnie też chciałem o tym wspomnieć, tak. Okej. <clears throat> A jeżeli chodzi o czerwoną kartkę, wykluczenie Jędrzejczyka, według ciebie to była słuszna decyzja? Bo Kosta Runjaić trochę się kłócił z tym po meczu.
Znaczy, wydaje mi się, że znaczy, no bo to rozpatrujemy to jako drugą żółtą, więc wydaje mi się, że pod kątem drugiej żółtej to jak najbardziej myślę, że w tym wypadku akurat sędzia Lasek powinien się wybronić.
Okej. Jeszcze z tych kontrowersyjnych sytuacji, no to musimy też wspomnieć o zachowaniu kibiców, no kibiców Lecha Poznań. Chyba tu już taka mała frustracja zadecydowała o tym, co się wydarzyło.
No chyba też tak mi się wydaje właśnie, że ta niemoc właśnie piłkarzy Lecha i inna kwestia, że no generalnie, no wiadomo, że te mecze derbowe, hitowe właśnie jednak
Dla niektórych nawet klasyki obecnie.
no, można to tak nazwać w sumie, na obecną chwilę takie klasyki, tak jak wcześniej Legia Wisła, Legia Widzew i tak dalej, no to teraz Legia Lech, no to wiadomo, no atmosfera na tych meczach jest bardzo, bardzo napięta i tam niewiele potrzeba, żeby doszło do jakichś tam niepotrzebnych scysji. No tutaj to pod tym kątem rzucanie jakichkolwiek przedmiotów na boisko, w szczególności jak tam było widać właśnie tam nie plastikowe, tylko szklane butelki, no to
Lindsay Rose chyba dostał jedną z nich.
też tak mi się wydaje, też tam widziałem właśnie taki film właśnie, gdzie to było chyba już przy samej końcówce meczu i gdzie jeszcze tuż obok w sumie stał właśnie sędzia Lasyk i to można, to też, to mnie właśnie dziwi właśnie, że tutaj nie było jakiejś tam reakcji, no bo w sumie równie dobrze i on mógł oberwać właśnie, no to i zresztą niezależnie od tego, czy by oberwał właśnie on, czy by oberwał Tobiasz, Rose, czy ktokolwiek inny, no to zachowanie skandaliczne i to nie ma znaczenia, czy mówimy właśnie o Lechu, Legii.
Się to najbardziej dziwi, tak?
No jestem bardzo ciekawy, jak to zostanie obecnie pociągnięte przez Komisję Ligi. I dziwią mnie osobiście mimo wszystko te głosy, co tam też było mówione właśnie odnośnie kary dla Kacpera Tobiasza za rzekome prowokowanie, gdzie to tam chyba z tego co czytałem, jakieś tam najróżniejsze opinie, to wychodziło na zasadzie takiej, że najpierw to on był obrażany, potem on właśnie w geście jakiegoś tam ten właśnie pokazał Elkę i
Tak, że niby prowokował, tak. Wiadomo, że jakikolwiek gest piłkarza to będzie od razu jako taka oznaka,
znaczy tak, a w szczególności jeszcze jak mówimy o Legii, bo to też jako takie mam wrażenie, że jeżeli jest mowa właśnie o Legii, właśnie o Warszawie i tak dalej, to jest, cała reakcja jest razy 5 albo i więcej, więc w tym wypadku to, no to tak bym, no to mówię, no zachowanie karygodne i mam nadzieję, że to nie zostanie to pominięte przez Komisję Ligi.
tak, przewrażliwienie lekkie. Tak podsumowując polski wątek i tego meczu, no to można powiedzieć, że Legia jak na razie realizuje chyba zadania ponad stan nawet, no bo kto by się spodziewał po tych kilku kolejkach, że będzie wiceliderem czy nawet liderem.
No tak, no biorąc pod uwagę właśnie poprzedni fatalny sezon, no znaczy fatalny, no w lidze, no bo no przynajmniej do pewnego momentu w Lidze Europy naprawdę bardzo przyjemnie się oglądało to z punktu widzenia kibica polskiej piłki. Też akurat przy okazji jednej z ostatnich konferencji meczowych, po jednym z ostatnich meczów ligowych, też tak właśnie był właśnie poruszany właśnie ten wątek jakichś tam pierwszych podsumowań i tak samo właśnie, no wszyscy właśnie mówili, że no w sumie nikt jeszcze przed początkiem tego sezonu nikt by się nie spodziewał właśnie, że po tam 10-11 kolejkach Legia będzie liderem właśnie, czy gdzieś tam się kręciła właśnie bardzo blisko fotelu lidera. Wszyscy jak zakładali, w szczególności jakieś tam problemy właśnie kadrowe, w szczególności problemy finansowe, że to będzie, owszem, będzie ta walka o europejskie puchary, tak bardziej może takie 4-5, może coś w ten deseń właśnie, a tutaj jednak Tutaj jednak Legia pokazuje, że jednak chce walczyć o te europejskie puchary, no i Mistrzostwo Polski. Czy to wyjdzie, no zobaczymy też w kontekście meczów właśnie z tymi bezpośrednimi rywalami, no bo już wiemy, że w meczu z Rakowem, no to delikatnie mówiąc nie poszło. Nie wiadomo będzie, jak będzie przy okazji meczu z Pogonią.
Delikatnie.
No teraz był właśnie ten mecz z Lechem, no to mamy powiedzmy ten punkt zdobyty przez Legię. No wiadomo, że Lech obecnie w tabeli nie jest też na szczycie tabeli, no aczkolwiek no to też no wydaje mi się, że ostatecznie koniec końców też jeżeli nie będzie jakiejś tam dużej straty na zimę właśnie Lecha do tej czołówki, to myślę, że też mimo wszystko, jak już potem odejdą te europejskie puchary, to jednak się gdzieś tam zakręcą pewnie w walce właśnie o europejskie puchary poprzez ligę oczywiście.
No właśnie, jeszcze taki ostatni wątek, patrząc no właśnie na sytuację Lecha w tabeli, myślisz, że ten mecz z Legią jakkolwiek wpłynie na ich jakąś mentalność, sferę mentalną, czy mimo wszystko nie?
Znaczy, wydaje mi się, że raczej nie. Znaczy na pewno komplet punktów na pewno by pomógł Lechowi. To nie ulega wątpliwości, tym bardziej, że widać, że mieli problemy na początku, no teraz złapali jakiś ten rytm i powoli się odkuwają właśnie z tych dolnych stref tabeli.
Zwłaszcza, że mieli problemy na początku sezonu, tak.
Ostatecznie myślę, że to raczej aż takiego wielkiego wpływu nie będzie. Myślę, no wiadomo, tam przez pierwsze kilka dni pewnie wśród niektórych zawodników czy członków sztabu na pewno jakaś tam złość pewnie będzie, że nie udało się tej Legii dziabnąć, tym bardziej, że była możliwość, Lech atakował Legię, no i plus właśnie ta wspomniana czerwona kartka, no jednak się nie udało, no ale myślę, że koniec końców, no raczej myślę, że to i tak nie powinno nie podłamać Lecha w walce o kolejne ligowe punkty. A ostatecznie no to potem zobaczymy właśnie, jak to będzie, czy na przykład, czy żeby potem się nie okazało, że potem na przykład będą sobie w Poznaniu pluli w brodę na przykład, bo powiedzmy tam zabraknie tam punktu czy dwóch na końcu sezonu do właśnie do europejskich pucharów, czy może do mistrzostwa, no zobaczymy.
Stracili. No to tyle o hicie, który niestety okazał się bardziej kitem, jeżeli chodzi o polską ligę. No a przejdziemy za chwilę do tych meczów, które rzeczywiście były hitami, mowa o spotkaniach z Anglii. Nie przyniósł zbyt wiele emocji mecz Lecha z Legią, ale za to było dużo emocji w meczach tych ciekawszych w Premier League. Arsenal grał z Tottenhamem, Manchester City grał z Manchesterem United. Co prawda dość jednostronne to były mecze, ale mimo wszystko przyniosły sporo nowych historii do dyskusji.
Na początek zacznę od Arsenalu. Powiem, że dla ciebie to będzie przyjemniejszy temat na ten moment.
Mhm. Mhm.
Niesamowici są ci młodsi chłopacy Mikela Artety w tym sezonie.
No udało się to jakoś ciekawie właśnie poskładać Mikelowi Artecie. Chyba nikt wśród nawet tych najbardziej optymistycznych kibiców Arsenalu nie pomyślał, że właśnie po tych, ile tam, 6 kolejkach, 7, że Arsenal będzie cały czas liderem, tam tylko raptem tylko w jednym meczu stracili jeden mecz przegrany właśnie notabene z Manchesterem United.
Jeden mecz przegrali.
I to chyba, no mówię, no nikt wydaje mi się, że nie spodziewał się właśnie, że to będzie aż taki dobry, dobry sezon, tym bardziej, że no w poprzednich latach zdarzało się, że na tych meczach właśnie z tymi słabszymi rywalami typu pokroju Bournemouth czy innych jakichś, nie wiem, tam Southampton potrafili właśnie tracić punkty, a tutaj jednak nawet jak nie idzie, to jednak udaje się jakoś tam przepchać ten wynik właśnie, czy nie wiem, czy po jakiejś główce uda się Williamowi Salibie skierować piłkę do bramki.
Też świetny sezon na razie.
Bardzo dobry sezon Granita Xhaki. Moim zdaniem to jest jedno z największych właśnie objawień tego sezonu, że udało się Artecie odkryć na nowo tego piłkarza, że jakoś odbudować.
Trzeba powiedzieć, że to jest mimo wszystko weteran na tle tych wszystkich chłopaków.
No w porównaniu z innymi piłkarzami Arsenalu na pewno, natomiast no mówię, no w poprzednich sezonach zdarzało się, że naprawdę no momentami nie dojeżdżał na te mecze. Już długimi momentami mówiło się wręcz, że nawet to o jego odejściu z Arsenalu już kibice,
No, miał takie momenty, gdzie te czerwone kartki w głupich sytuacjach.
no to też właśnie, że jakieś głupie czerwone kartki, że generalnie właśnie jakoś tak no ciągle czegoś właśnie brakowało, właśnie ciągle on właśnie potrafił zawieść, no a jednak w tym sezonie naprawdę to jest taki lider z prawdziwego zdarzenia. Jak do tego dołożymy jeszcze właśnie w dobrej dyspozycji Odegaarda, w dobrej dyspozycji nowy nabytek Gabriela Jesusa.
Też właśnie będę chciał o nim wspomnieć.
Ma tak samo Bukayo Saka, tak samo jest w bardzo dobrej formie. No w sumie no, kto nie jest w dobrej formie, jeżeli chodzi o Arsenal, no tak samo też przez wiele lat w poprzednich sezonach był problem, że niby był dobry bramkarz w postaci Bernda Leno, ale też gdzieś właśnie jak, że w sensie bronił to, co bronił, ale nie było to, co powinien, ale tak mało było tego ponad stan, a właśnie mam wrażenie, że odkąd jest właśnie Ramsdale, to naprawdę dobrze to wygląda i no tak, no już w poprzednim sezonie już dobrze już się pokazywał właśnie, no a teraz to już jest taki naprawdę high level i no pod tym kątem, no to już w połączeniu właśnie naprawdę z dobrą obroną właśnie, tak jak właśnie mówimy właśnie, że wrócił właśnie do Arsenalu po wypożyczeniu z Marsylii Saliba, więc no to naprawdę, naprawdę bardzo dobrze wygląda i kibice Arsenalu myślę, że mogą z bardzo dużą nadzieją patrzeć w przyszłość, że no może w końcu to będzie ten sezon, kiedy uda się jakoś powalczyć o coś więcej.
To, co powinien. On już w poprzednim swoim klubie też się świetnie pokazywał na tle ligi. Przynajmniej o Ligę Mistrzów, tak? Patrząc na to, jak ten sezon na razie się rozwija, to można powiedzieć, że Manchester City najbardziej wzmocnił swoich przeciwników, no bo oddali Arsenalowi Gabriela Jesusa właśnie i Zinchenko, którzy okazali się poważnymi wzmocnieniami.
No tak, no ale jak
A Arsenal wyrósł na największego rywala w tej chwili.
Arsenal wyrósł na największego rywala, no teraz właśnie biorąc pod uwagę, że Liverpoolowi nie idzie za dobrze w tym sezonie, no to Manchester City sprawił, że to nie będzie liga jednej siły, która po prostu odjedzie
Paradoksalnie.
na ileś tam na ileś tam punktów do przodu, tylko no jednak wydaje się, że jeżeli to właśnie będzie zachowana ta forma właśnie, no to, że to naprawdę szykuje się naprawdę bardzo ciekawy sezon. Tak śmiejąc się trochę można powiedzieć, że w poprzednich sezonach ciągle była właśnie drużyna właśnie czerwonych i niebieskich, tylko że wcześniej tą drużyną czerwonych było Liverpool i był właśnie Manchester City, no teraz akurat w drużynę czerwonych Arsenal się wkręcił, więc no mówię, no ja jestem bardzo ciekawy właśnie tego rozstrzygnięcia właśnie, czy uda się właśnie Mikelowi Artecie, czy jednak temu swojemu mentorowi jednak będzie musiał ustąpić jednak i jednak to Pep Guardiola jednak znowu sięgnie po tytuł mistrzowski.
No tak, Liverpool. No właśnie, bo jest jeszcze jedna kwestia, ja też wspomniałem o tym na Twitterze, o tym, że już pod koniec poprzedniego sezonu Arsenal bardzo dobrze się pokazywał w pewnym momencie, tylko że pod koniec już zaczęli kupić punkty i trochę zabrakło jakby jeszcze tego doświadczenia.
No tak.
Nie obawiasz się, że sytuacja się powtórzy?
Wiesz, Kamil, no zawsze, znaczy no jakaś tam obawa zawsze jest, no bo no to są różne rzeczy, których nie przewidzimy. No zaraz się może okazać, że odpukać oczywiście, że na przykład zdarzy się jakaś kontuzja jednego, drugiego piłkarza, który jakoś na tyle wpłynie na zespół Artety, że zaczną jednak tracić trochę więcej tych punktów. No aczkolwiek, no mówię, no wydaje się na obecną chwilę, że nawet jak były jakieś takie spotkania, w których nie szło jakoś, bodajże chyba tak mi się coś kojarzy, mecz na początku sezonu z Fulham bodajże, że tak też tak właśnie, że tak nie do końca szło, tam też Mitrović zdobył bramkę chyba na 1-1 i jakoś w końcówce meczu właśnie, jeżeli dobrze pamiętam, bo powiedzmy, jeżeli się mylę, Saliba bodajże właśnie umieścił piłkę w bramce, przez to dał 3 punkty Arsenalowi, że to jakoś właśnie to moim zdaniem to też właśnie jest dobry znak właśnie dla Arsenalu właśnie, że jest taki mental takiego zwycięstwa, takiego, żeby nie odpuszczać tego właśnie, że nawet jak nie idzie, no to, że może się jakoś tam przy kolejnym dośrodkowaniu, przy kolejnym podaniu w pole karne może jakoś się uda właśnie wstrzelić tą piłkę w bramkę i a nuż się może uda, może gdzieś tam ktoś, wiesz, albo bramkarz się pomyli, albo jakiś fantastyczny strzał będzie tam któregoś tam z piłkarzy Arsenalu.
Tak.
No tak, chwalimy Arsenal, chwalimy Jesusa, ale musimy też pochwalić innego wielkiego napastnika, który dał show w ten weekend, czyli Erling Haaland. To, co chłop wszedł w Premier League, to
Tak, wszyscy się śmieli właśnie odnośnie Haalanda i Lewandowskiego, że grali w farmerskiej lidze i teraz będzie prawdziwa weryfikacja.
no to te ligi zweryfikowały, jak widać,
No to obydwaj piłkarze zweryfikowali właśnie i La Ligę, i Premier League. Też właśnie widziałem jakoś tam kilka właśnie statystyk właśnie odnośnie Haalanda, że po pierwsze, że on jest chyba jakimś tam pierwszym znaczy piłkarzem, który ma najmniej w ogóle, że potrzebował najmniej czasu na zdobycie tam chyba trzech chyba hat-tricków.
czasu na statystykę. Trzech hat-tricków. Dla porównania Cristiano chyba tam potrzebował ponad 240 meczów, więc to naprawdę robi wrażenie.
No właśnie, na tutaj mamy w sumie raptem ile, 9 spotkań w Premier League, więc to z jednej strony to, a z drugiej strony też właśnie, że gdyby utrzymać jego średnią zdobywania bramek na pozostałe mecze sezonu, to żeby tam wyszło jakieś tam z 60 bramek, kosmiczne w ogóle liczby, których no nawet właśnie w takiej lidze jak w Bundeslidze, taka właśnie hejterzy właśnie by mówili właśnie jak o farmerskiej lidze, to by to naprawdę robiło wrażenie, no tak jak zresztą robiło te 40 ponad bramek Lewandowskiego, jak on pobił rekord Gerda Müllera.
Kosmiczne wyniki. Wiesz co, paradoksalnie Haalandowi może też pomóc, że mimo wszystko nie zagra na Mistrzostwa Świata, bo wiemy, jak w poprzednich sezonach miał problemy zdrowotne, a tutaj jednak to sobie trochę bardziej odpocznie.
No też to może być. No tak, no to na pewno będzie miał więcej czasu na jakąś tam regenerację, no w tym momencie tak jak inni jego jacyś tam rywale będą męczyli się, w cudzysłowie oczywiście, na mundialu będą tam musieli tam pokazywać właśnie tam kolejne swoje pokazy siły i tak dalej, no to on będzie mógł na spokój sobie się regenerować, przygotowywać się do drugiej części sezonu, no i wtedy no zobaczymy właśnie tam, bo to chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to chyba Liga Angielska to chyba tam w Boxing Day chyba wraca, jakoś tak niedługo właśnie po finale mundialu właśnie, więc no jestem tutaj pod tym kątem też właśnie bardzo ciekawy, jak będzie się pokazywał Erling Haaland, znaczy i do tego czasu przed mundialem, czy utrzyma tą swoją formę, no i właśnie jak będzie to potem wyglądało, czy dalej też właśnie, czy w jego wypadku ta przerwa pomoże, że właśnie że po prostu zregeneruje się i dalej będzie w takiej formie, w jakiej jest obecnie, czy no się te trybiki może zatrą właśnie i jednak ta przerwa będzie zbyt długa od takich poważniejszych treningów właśnie z całym zespołem, że i tam coś może jednak nie wyjść jednak.
No na razie Haaland wyrasta na taki brakujący element, którego nie miał w poprzednich sezonach Guardiola, no bo wiemy, jak długo lubił grać bez napastnika. A tu się okazuje, że jednak napastnik jest potrzebny.
No tak, no był w poprzednich latach Aguero, który on w sumie pełnił taką rolę takiej typowej dziewiątki.
W poprzednich latach tak nie kojarzę właśnie, znaczy jak już Aguero już tak właśnie już widać było, że już powoli schodził już właśnie z...
Brakowało zastępstwa.
To brakowało właśnie takiego typowego zastępstwa właśnie, że to jednak i tak jak widać, no, udawało się to zdobywać właśnie te poszczególne cele, zwłaszcza przynajmniej jeżeli chodzi o Ligę Angielską, no bo wiadomo, że z tą Ligą Mistrzów było różnie.
No właśnie w kwestii głównie też Ligi Mistrzów mam na myśli.
Natomiast właśnie no jeżeli chodzi o ligę angielską, no to właśnie, no to mówię, no to widać właśnie, że no już pokazuje te swoje zęby i tak samo zresztą właśnie w Lidze Mistrzów już też pokazuje zęby, no jestem właśnie też właśnie, myślę, że to może być powoli ten sezon w Manchester City, w którym jeżeli nie zdobędą Ligi Mistrzów, to naprawdę mogą naprawdę bardzo mocno zaskoczyć i tutaj bardzo mocno nachylić, znaczy natruć krwi innym rywalom o to trofeum.
Podsumowując, przez lata mieliśmy rywalizację Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Teraz wygląda na to, że będzie Erling Haaland, Kylian Mbappé.
No na to się zanosi. No, dwie młode gwiazdy, dwie w bardzo dobrej formie. No tutaj też można się tutaj spierać też właśnie też tak trochę jak odnośnie tego właśnie, że Bundesliga to Liga Farmerów, no tutaj też można odnieść tam, że można powiedzieć odnośnie poziomu w Ligue 1.
League One.
Mbappé, Marquinhos dla PSG.
No ale no, ciekaw jestem właśnie też właśnie, no jak to się właśnie rozwinie. No Haaland pokazuje wszystko to, co ma najlepsze i to w najlepszych ligach. No ciekawe jak z Mbappé, no tutaj no to pod tym kątem to trochę szkoda właśnie, że jednak nie doszło do tego transferu do Realu, bo to by na pewno jeszcze też podniosło rangę tego pojedynku. No a tak to póki co, jeżeli chodzi o ten sezon, no to trzeba będzie się ekscytować właśnie pojedynkiem dziewiątek, czyli Haaland, czyli Lewandowski, no i Benzema.
Powiedzieliśmy o tym, co się wydarzyło w ten weekend ostatni, natomiast trzeba też wspomnieć o tym, co dopiero przed nami, no bo nie zwalniamy tempa, a wręcz wchodzimy na jakieś szalone, bo teraz mecze będą co 3 dni właściwie.
No, pod tym kątem kibice piłkarscy na pewno będą mieli co do oglądania, praktycznie codziennie.
Tak jest, a już teraz mamy trzecią kolejkę Ligi Mistrzów ogółem europejskich pucharów. No i trzeba o tym wspomnieć. Barcelona udaje się do Mediolanu, Barcelona zagra z Interem. Podrażniony chyba mimo wszystko Robert Lewandowski, który nie strzelił ani w meczach reprezentacji, ani w meczu z Bayernem.
No to może być też ciekawy pojedynek. Na pewno tutaj ogółem właśnie ten mecz właśnie Barcelona na pewno podrażnił ten mecz z Bayernem, że no tam pomimo tego, że no naprawdę długimi momentami, w szczególności w pierwszej połowie, no to Barcelona zdecydowanie dominowała Bayern. No ostatecznie nie dość, że nie wygrała, to jeszcze w ogóle nawet nie zdobyła żadnego punktu, więc też akurat myślę, że o tyle właśnie Barcelona będzie musiała nawet już Agresywniej podejść, agresywniej zagrać, no ze względu właśnie na to, żeby zaraz się nie okazało, że no dobra, wygrali z Wiktorią Pilzno, no ale no to no umówmy się, że no to przy całym szacunku, no to jest jako musik, no a to zaraz będzie przegrana z Bayernem, ewentualna strata punktów z Interem, no i zaraz może się już się gorąco robić już, żeby zaraz nie było właśnie jakichś tam niepotrzebnych nerwowych ruchów przed rundą rewanżową, jeżeli chodzi o FC Barcelonę.
Zwłaszcza, że Barcelona ma swoje problemy kadrowe, ostatnio też niezbyt wysoko grali z Majorką, także zobaczymy, jak tutaj pójdzie.
No tak, no 1-0 tylko wygrana z Majorką po golu Lewandowskiego. No mecz, no co można powiedzieć?
Taki bez historii większy.
No tak, no taki trochę bez historii, no ale to taki właśnie taki na zasadzie, że no, który po prostu trzeba po prostu wygrać i po prostu do zapomnienia właśnie, że na szczęście udało się Barcelonie zdobyć tą jedną bramkę, no i mogli dopisać sobie do swojego konta 3 punkty, co w szczególności kibiców Barcelony na pewno cieszy w kontekście właśnie straty punktów przez Real.
No tak.
I przez to teraz właśnie Barcelona wróciła na fotel lidera, przepraszam. I tyle.
No i w tle mamy zestaw pozostałych meczów. Myślę, że warto jeszcze wspomnieć o konfrontacji Chelsea z Milanem, bo mimo wszystko dwie wielkie firmy. Trochę w nie takiej formie jak w ostatnich sezonach na razie, ale zapowiada się najciekawiej, jeżeli chodzi o tą kolejkę.
No może to być to również ciekawy mecz. Znaczy, no, każdy mecz Ligi Mistrzów, no można powiedzieć, że no, ma jakąś tam nutkę w sobie ciekawości, no tak jak mówisz, że to są dwie wielkie firmy. I no co, no Chelsea nie zaczęła tego sezonu tak za najlepiej, też w Lidze Mistrzów też już też jest tak samo podrażniona, więc to jest ten sam w sumie kazus co Barcelona właśnie, że oni już trochę już tak, no może nie tyle, że z nożem na gardle, no ale no już tak no już powoli już muszą jakoś tak mocniej powalczyć o punkty.
Też podrażniona, tak.
No a Milan tak samo w sumie dobrze, znaczy ma dobry początek sezonu, natomiast też pamiętamy, że w poprzednich sezonach z kolei Milanowi aż tak nie szło jak ten i na pewno by chcieliby nawiązać do no tak, jeżeli chodzi o puchary, no bo już mistrz Scudetto już udało się w poprzednim sezonie zdobyć.
Tak. Przynajmniej mówię o europejskich pucharach, tak.
No i no teraz na pewno w Mediolanie na pewno chcą, żeby właśnie powrócić do tych dawnych czasów glorii i chwały Milanu z tych lat powiedzmy tam 2007, jak zdobywali właśnie Ligę Mistrzów, czy z lat wcześniejszych.
Zwłaszcza, że włoski futbol ma ostatnio, nie ma za dużo tam okazji do cieszenia się z europejskich pucharów, jeżeli chodzi o końcowe triumfy.
No tam
Była co prawda Roma w lidze konferencji, ale
była właśnie Roma, tak jak wspominasz, tam raz chyba albo dwa razy, jeżeli mnie pamięć nie myli, bodajże Juventus był w finale Ligi Mistrzów, no ale no wiadomo, no nie udało się.
tak, no ale to też było też lata temu już.
No tak z 5 lat temu bodajże, to ostatni raz to chyba, jeżeli mnie pamięć nie myli, no ale no fakt faktem, no już dawno już nie było takiej właśnie sytuacji właśnie, żeby właśnie z tego najważniejszego europejskiego pucharu cieszyła się włoska ekipa, no to ostatnio zdominowane przez Hiszpanów i Anglików. No chyba nawet bardziej Hiszpanów i bardziej mowa o Realu, no ale no na pewno będą chcieli powalczyć przynajmniej o jakiś, no nie no, czy jakiś może chociaż półfinał, myślę, że raczej by zadowolił kibiców Milanu.
No tak. Bo Real Madryt.
Nie wiem, czy ćwierćfinał to raczej moim zdaniem tak za mało, no ale myślę, że tak właśnie półfinał to byliby w stanie właśnie, byliby zadowoleni i powiedzieliby właśnie po sezonie, że tak to był dobry sezon w wykonaniu Milanu w europejskich pucharów.
Wkrótce się przekonamy. Dzisiaj i jutro są mecze trzeciej kolejki, za tydzień mecze czwartej, rewansze, bo teraz zamieniamy się parami za tydzień i będą grały te same zespoły.
No tak.
W czwartek oczywiście też Lech Poznań gra, więc też na pewno warto śledzić w lidze konferencji. Także te kilka dni będzie na pewno bardzo ciekawych dla futbolu.
No, będzie można zacierać ręce pod kątem ciekawych spotkań.
Tak jest. Ja dziękuję za dzisiaj. Za tydzień ponownie nie zabraknie zapewne wielu tematów. Moim gościem był dzisiaj Michał Szumański, Krótka Piłka.
Dziękuję bardzo.
Ja nazywam się Kamil Gieroba, Piłkarski Świat.com i zapraszam Was za tydzień ponownie.